Dzień dobry, przyjaciele, w ósmej części Jump King. Jesteśmy znowu <clears throat> dalej w False King's Keep, ale przegoniliśmy ptaka w poprzedniej części z tego balkoniku po lewej. Byliśmy w Bargenburgu przez chwilę, dopóki nie spadliśmy niżej. Czy można by rzec, że delikatnie coś nam zaczyna lepiej iść, ale to długa droga przed nami. Czekaj, bo nie pamiętam. W prawo. Jak ja nie lubię tego skoku! No i właśnie dlatego go kurde nie lubię. Fuck, nie, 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 nie. Szlak. Ale lipa, no już drugi raz tutaj spadłem. Teraz nie mogę tam skoczyć nawet. No już cholera jasna, nie wierzę, nie? Ojoj. No bez jaj, no przecież nacisnąłem skok. No idź tam, proszę cię, wejdź, wskocz, wleć. Dziękuję. Nie wiesz, że się spierdzieliliśmy znowu do Colossal Drain. Wystarczy jeden moment nieuwagi, nie? Aha, pamiętam, dobra. Pierdziele, nie. Porąbane klatki jeszcze.
Kurde, myślałem, że przestrzeliłem. O, to już na klatce wylądowaliśmy. Boże, znowu tu jesteśmy. <laughs> Nie wierzę po prostu, nie. O, ile razy jeszcze? A już byliśmy, kurde, w Brandenburgu. No przecież. Przejdę tą grę chociaż raz, ale ją przejdę. Nie, no bez jaj. Gdzież ty się odbił, głąb jeden. O. No patrz. I odbij się. Nie no, bez... On musi tam się odbić od ściany, żeby wylądować na tej półce, a nie chce się odbić. Super. <clears throat> Delikatny. I z samego rogu. No patrz, nie musisz... Ciągle to samo, no. No naprawdę? No wreszcie, jejku.
Ja nie mogę stąd od razu tam skoczyć. Mogę. I od początku. O. Dajcie mi tylko dojść do tego Brandenburga znowu. Już mam dosyć tego full skip coś tam. No jakim cudem to było? Ty, tak jeszcze nie wskoczyłem tutaj. Nie mogę tam skoczyć teraz, nie? Jak zawsze to nie było dla mnie problemem, teraz kurczę nie mogę tam skoczyć po prostu. Ekstra. Jeszcze się śpieszę niepotrzebnie. Nie mam pojęcia, jak to jest zrobił ktoś speedruna 15 minut. Żeby trofeum zrobić. Chyba 15 minut. Wiem, że jest trofeum. Frustracja. Nie no, nie mogę tam wejść, nie? No patrz. Nie no. Za mocno, wiedziałem, że za mocno, nie? Wiedziałem, ale i tak to zrobiłem, nie?
Jak tam wskoczyć? Tyle razy mi się udawało, a teraz nie mogę, no. No patrz. Albo za lekko, albo za mocno. Dobra, ostatnie podejście, kończymy, bo już mnie trafia. Są dni, czy tam sesje może bardziej, w tą grę. Idzie ci bezbłędnie, jak są takie jak teraz, że masakra po prostu. No, nic mi nie wychodzi, nic kompletnie. Boże, wreszcie. Powoli, powoli. Ale nie aż tak powoli. Dupa. Dziękuję bardzo, kończymy dzisiaj część ósmą, w dziewiątej, nie wiem, czy będzie dziewiąta. Nie no, będzie. Z piekła do nieba, z nieba do piekła. No nic, dziękuję za oglądanie i do usłyszenia w części dziewiątej. Na razie.